Witam, dzisiaj jest koniec zbrojenia, jutro zalewanie. Dzisiaj byłem przywieźć jeszcze wody do podlewania. Jak będzie zalane, no jednak trzeba to polać. Nie było filmów ze zbrojenia, bo wiało cały czas, także nie było sensu. Ostatnio też był film, co był sam wiatr. Jeszcze później był znowu film, co odwrócono mi do góry nogami. No tutaj u góry wieje. I tak, i tak. O, tutaj mogę pokazać. No jest tego trochę. Także kierownik wczoraj był, odebrał. No tutaj jest bokami yy, są gięcia, to dolne i górne zbrojenie, narożniki też. Słupy powyprowadzane. Na tych zewnętrznych ścianach yy, jest po sześć drutów na słupy, a od tych szczytowych po cztery. Dystanse są po dwadzieścia pięć milimetrów. Także troszkę jest. Tutaj komin też jest dozbrojony. No praktycznie z stali mi poszło to, co kupiłem. Dokładnie tam nie wiem ile, bynajmniej dwie, dwa druty dwunastki mi zostały. Tutaj sobie takie trzymaki zrobiłem do tych słupów, bo tak wiało, że nawet nie szło tego ustawić. No tutaj jest y, przepust do, do pionu, do kanalizy. Tak mi kierownik też podpowiedział, żeby y, wyciąć tutaj ten kawałek tego drutu i wstawić podgięty, żeby była ciągłość. Także rurę sobie do, dokręciłem, to jest sto dziesięć, zawsze jakoś tam prościej troszkę poddubać niż kuć całe i tym bardziej osłab-, osłabiać zbrojenie. Tu jest wypuszczone też na schody. O, może wejdę tu. Wypuściłem gdzieś metr, no metr. I zawsze można obciąć, jakbym zrezygnował z lanych, a zawsze się do czego dołożyć. Tutaj też dokręciłem deskę, żeby potem jak się rozszaluje, żeby schody coś tam się opierały jeszcze na tej ścianie. Także łapałem tym wiązałkowym co, co drugi drut, można powiedzieć. Każdy to nie ma sensu, a Tu jeszcze mi kierownik podpowiedział, bo tego nie miałem, żeby jeszcze dać te, te dwunastki podgięte na, na bokach. W sumie Paweł też mi to podpowiedział, tylko chyba nie zrozumiałem, że to to. No bynajmniej na odbiorze wyszło tak, że to jeszcze to dołożyłem. Narożniki też dałem po trzy druty. Ósemki mogło być więcej, ale myślę, że też to wystarczy. Dobra, schodzę. Że tak powiem, już mi się zbrzydło chodzenie po tych drutach. Że powierzchnia no jest, jest spora. Te czterdzieści trzy metry mi wyszło kwadratowe. Beton zamówiłem B dwadzieścia pięć W osiem. To będzie na szesnaście centymetrów. Także no dość sporo. No tutaj to wystają te druty. Także z tą wodą też misja. Musiałem wlać na przyczepkę w zbiornik, potem pompą do zbiornika. I mam uszykowany wąż, że jutro do podlewania to włączę pompę i prąd mam dociągnięty przedłużaczem. Tutaj w stemplach się nic nie zmieniło. Ojej, szpary zapianowałem. Tyle co tam z grubsza było widać, to, to jest zatkane. Muszę przyznać, że tam gdzie, te, gdzie były świeże deski z tartaku, to tak się porozsychało to wszystko, że masakra. Praktycznie co każda deska. Tam gdzie, gdzie były te stare, to już tego aż tak nie było. Widocznie już się ułożyły wcześniej. O kurczę, tu jest jedna szpara, jeszcze widzę. Także jeszcze by się, się uparł, to jeszcze by można to przypianować. Chyba że od rana lać wodą i może trochę spęcznieją. Bo to żeby mi potem nie porozpychało. Także z daleka jak się patrzy, to <laughs> te druty to wyglądają jak piorunochron. Ale tak się mówi, że z, z tamtej strony jeszcze dojdą na pewno dwie warstwy pustaka. To jest lekko. I, i, i ta ścianka kolankowa tutaj chyba w, na tej części to ma chyba metr osiemdziesiąt, a druty są chyba wystawione na, na dwa metry, także wolę dociąć sobie później niż mam sztukować. A poza tym akurat takie mi odrzynki zostały i mówię też nie, nie będę ciął, tylko dogiąłem to i jest zakotwiczone w, w belce, podgięte tam na dwadzieścia centymetrów.
Także jutro ważny dzień. Nie wiem, tak się zastanawiam, czy, czy nagrywać jeszcze jutro. Jak, jak będzie zalewane, jest godzina czasu, to pewnie to, to, to zalewanie. Nie wiem, czy, czy bateria mi tyle wytrzyma. No, na działce trawa skoszona. Także już coś widać, że ktoś tu może mieszkać. Ja tak zawsze mówię, jak już jest trawa skoszona, to widać, kto mieszka. Że ktoś mieszka, o. Także do zobaczenia. Może jutro coś jeszcze wstawię.